Hej, hej kochani, witam Was serdecznie. 6 sierpień, zaprzysiężenie prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Zobaczymy, co jest pisane tej prezydenturze. Potencjał tej prezydentury. Zaprzysiężenie 6 sierpnia 2025 roku. Kod 23. A kod 23 to jest taka energia kontynuacji w zasadzie tego, co było wcześniej. Plus dodatkowo niełatwa ścieżka, zwana ścieżką W. 23 to jest też kod pierwszej i drugiej światowej. Zobaczymy potencjał energetyczny dla tej prezydentury. Zniewolenie. Kod 23 po redukcji 5. 5 to jest zawsze, a tu mamy 15, 1, 5, czyli z tego wszystkiego wyłania się rzeczywiście dość trudna ścieżka dla samego zaprzysiężonego i świty, i państwa w ogóle również, bo tu mamy przestrzeń zniewolenia, a piątka to wolność, bądź właśnie zniewolenie. Wszystko zależy, jak wibrujemy negatywnie czy pozytywnie. Ta prezydentura pokazana jest w wibracji negatywnej, dlatego że diabeł nam się odwraca, pokazuje duże zależności. Mamy energię bardzo takie problematyczne. Jest tu pokazana agresja, jest tu pokazana też uzależnienie od czegoś, kogoś. Nadużywa się tej swojej władzy. Jednocześnie jest się na jakiejś wysłudze, bo diabeł jednak związuje tymi sznurkami i mówi: tańcz, jak ci zagram. Więc wątpliwe też są tutaj wartości moralne być może i nie twierdzę, że tu o to chodzi, ale jest coś takiego wysoce podejrzanego. Sam diabeł właśnie tutaj sugeruje, że nie wszystko jest takim, jakim widzisz, bo jest to drugie ukryte dno, prawda? Mamy też często tutaj zwyczajnie ludzi uzależnionych od różnych rzeczy albo podatnych na uzależnienia i współuzależnienia. 15 daje w sumie szóstkę, czyli mówi, zadaje takie pytanie, bo karta się odwróciła, jak ty służysz ludziom, czy ty potrafisz służyć ludziom? Tu się służy stanowisku, bo diabeł to jest właśnie to stanowisko, to jest energia pieniędzy.
Energia, która właśnie wiąże się z czymś, co jest poza człowiekiem. Pamiętajmy, energia odwrócona wskazuje na problem. Na problem toksyczności pewnej. Ta prezydentura pokazana jest w kontekście sieci uzależnień i sieci w ogóle. W zamian za to człowiek dostaje coś, bo diabeł mówi coś za coś, nie? Ja cię będę kontrolował, a dostaniesz w zamian jakąś korzyść oczywiście. Może ta prezydentura też uwolnić w samym zainteresowanym, w tej osobie numer jeden w państwie jakieś skłonności, potrzeby, bądź jakiś kompleks, nad którymi po prostu sam pan Karol nie ma kontroli, bo tu się spod kontroli coś wymyka, natomiast nie sama ta osoba. Nie sądzę, żeby ta osoba w jakiś sposób miała się tej energii kontrolnej wymknąć, bo to jest jednak pokazane dość problematycznie. Tu w ogóle jest przestroga. Oczywiście zaraz będę tutaj to jeszcze uszczegóławiać. To jest w ogóle taka przestroga dla samego zainteresowanego, żeby kontrolował różne swoje popędy. Ja nie wiem, jakie on ma popędy, ale myślę, że jest tu jakiś rodzaj czegoś takiego ukrytego, ukrywanego i trzeba bardzo ostrożnie tutaj stąpać. Jaka jest energia, jaki jest potencjał, już tak reasumując, pan prezydent raczej nie będzie miał tutaj takiej możliwości samostanowienia o sobie, bo tu są decyzje narzucone i widać, że po prostu mamy tutaj to drugie dno, te sprawy ukryte. Różne takie pokusy, takie energie, które pokazują ograniczenia dla tej prezydentury. Diabeł w odwrocie to są zawsze ograniczenia. To nie jest to tak, że będzie mógł tutaj robić na co ma ochotę. I będzie tutaj przywiązany do tego stanowiska. W jakiś sposób to stanowisko odbiera mu też wolność po prostu. A z drugiej strony, no tak to toksycznie i destrukcyjnie się pokazało. No trzeba to uszczegółowić oczywiście, dlaczego akurat tak, a nie inaczej. Jak to wybrzmi, jak to się zamanifestuje.
Prawdopodobnie poprzez jakieś jego decyzje, tak, działania bądź niedziałania, <laughs> no bardzo różnie. Zobaczymy manifestacja tej energii w praktyce prezydenta Karola Nawrockiego. Jakby zasnął. Taki trochę śpiący rycerz. Pokazana jest krypta, taka energia odstawienia na boczny tor. Jakby pan Karol wcale nie rządził. Jakby wcale nie rządził krajem, bo tu mamy zjeżdżam na boczny tor, ja prezydent jestem na bocznym torze, ja nie jestem w centrum zdarzeń. Diabeł mówi w odwrocie, że niby jestem, ale nie jestem, nie? Coś innego ci pokazuje, coś innego się dzieje, bo jednak ta czwórka mieczy w odwrocie jest taką przestrzenią kogoś, kto tu nie jest tak zbyt istotny. Mamy tutaj zamieszanie, mamy jakieś takie odwrócenie porządku i fundamentów. Więc z tego tu wynika, że faktycznie on gdzieś będzie na jakimś takiej bocznicy. Więc z pewnością akurat ta osoba nie będzie najważniejszą osobą w państwie. Zdecydowanie nie będzie. Bo powstaje taka bardzo sztuczna sytuacja. Czwórka mieczy w odwrocie mówi o sytuacji sztucznej, mówi o sztucznej prezydenturze. Sztucznej prezydenturze. I jest ten człowiek prowadzony na tych sznurkach. On jest tutaj dyscyplinowany i ma się dostosować. Dostosować do tego diabła. Diabeł mówi mu, co ma robić, a on się tutaj musi do tego po prostu dostosować. No więc w gruncie rzeczy pokazana jest taka energia, powiedziałabym, nieświeża. Coś tu jest takiego bardzo stresującego i wyczerpującego w tej energii. Ja myślę, że w ogóle go to przerasta. Ta funkcja go w ogóle przerasta. On tu się pokazuje jako w ogóle taki człowiek zmęczony, wyczerpany. Jakby zdrowie przez to miał stracić, że podjął się tej funkcji w gruncie rzeczy, nie? Przecież jakby nie patrzeć, no to <clears throat> Podjął się tego zadania. Na ile świadomie, na ile nie, tego nie wiem, ale to jest wysoka cena do zapłacenia. Wysoka cena do zapłacenia, a z drugiej strony właśnie taka energia jakby w którymś momencie tchórz go obleciał, bo jedna i druga przestrzeń mówi, czegoś się boimy i dlatego na coś się zgadzamy. W gruncie rzeczy w jednej i w drugiej energii też nastawiamy się na tak zwane szybkie zyski i szybkie efekty. To są takie recepty wypisywane na zamówienie, na szybko, bez przemyślenia, no głównie z braku czasu, nie? Na szybko, na szybko. Są to energie też, jeden i drugi przypadek mówi o defraudacjach, mówi o energiach przestępczych, mówi o dużym ryzyku, mówi o jakichś niemiłych niespodziankach, jest ostrzeżeniem też, że właśnie no, ten pan się po prostu no, nie nadaje na to stanowisko, ale jakież to ostrzeżenie, jak właśnie jest szóstego zaprzysiężany. No dobra. Skoro ten diabeł go tu trzyma na sznurku, to kto jest tym diabłem? Oczywiście tutaj imienia i nazwiska nie będzie, tylko przybliżenie klimatu, energii, tak? Kto jest tym diabłem, który trzyma go na tych powrozach? Siódemka monet. Energia, która pokazała się przy Trumpie kiedyś, nomen omen, przy Ameryce. Przy człowieku, który nie ma tutaj zbyt i tak wielkiej roli, bo też odgrywa tę rolę. Ja myślę, że oni wszyscy są aktorami i odgrywają swoją rolę. Tu jest energia, która mówi o takim przedłużeniu tego, co było przed wyborami, bo tu są same wybory i wpływ na wybory i tego, który w jakiś sposób miał wpływ na wybory, ten, który go lansował, kto go najbardziej lansował, z kim miał zdjęcie zrobione. To pokazany jest jako diabeł, jako energia, która w opisie pewnym takim ogólnym odzwierciedla Coś takiego, ja nawet nie wiem, jak to nazwać, bo to jest takie gniazdo szerszeni. Tu kopiec, o, kopiec termitów. A tutaj się jakby oddaje w ofierze swoje pokolenia. Mamy jakąś piramidę finansową też pokazaną. No to bardzo dużo jest tutaj, pojemna jest ta energia. Ten diabeł właśnie jest i taką piramidą finansową, pokazuje wyżynę urzędniczej drabiny czy świadomości, pokazuje z jednej strony jakąś nieznajomość kraju, jeszcze z trzeciej, no niby wiarę w jakiś tam ideał, ale to takie jest właśnie podporządkowane, bardzo mocno podporządkowane tejże piramidzie. Tejże piramidzie. To mi przypomina trochę strukturę marketingową Amwaya. Trochę takie sekciarstwo jakby, bo często, w ogóle nie wiem, czy wiecie, w siódemce denarów pokazane są takie o świadkowie Jehowych, takie energie sekciarskie są w siódemce denarów. No i to coś takiego właśnie jest tym przedłużeniem energii tej diabelskiej, bo zapytałam, kim jest ten diabeł, nie? No diabeł to zawsze oczywiście tutaj pokazane pieniądze, jeszcze dodatkowo w tej piramidzie. A sektą powiało, bo w ogóle siódemki nawiązują do energii związanej z tak zwanym duchem przedsięwzięcia i z jakimś takim nie do końca jasnym działaniem, bo tu zawsze właśnie za jakąś sytuacją coś się jeszcze innego kryje, nie? Tak obiektywnie rzecz biorąc, zobaczę, zapytam po prostu. Największe dokonanie pana Nawrockiego w przyszłości podczas sprawowania urzędu. Największe jego dokonanie, jakie będzie. Największe... O Boże, Boziu kochany, no dobrze. Ja nawet nie wiem, jak ja mam to opowiedzieć, jeśli to jest jego największe dokonanie. To jest taka energetyka próby przebicia się przez jakiś mur, ale z drugiej strony przypomina mi to takie Jakbyśmy za bardzo się z tym diabłem zaprzyjaźnili i tu jest ciężkość jakby przebicia się przez te wszystkie sytuacje, nazwijmy to trudne ogólnie. Jest tu jakaś taka maleńka doza takiego światełka w tunelu, ale to wiecie, to tak jakby ktoś wszedł do ciemnego tunelu i rozpalił zapałkę i tą zapałką poświecił. No więc to tak mało jest tu tego dobra, takiej energii uwalniającej, nie? Jest to coś, co wiąże się z koniecznym takim wyjściem z impasu, ale z drugiej strony, o tej drugiej stronie warto tutaj właśnie powiedzieć, że nie ma takiej siły, bo gdzieś tutaj pan Karol Nawrocki pokazany jest jako ofiara. To tak jak w walce gladiatorów rzucano lwu na pożarcie tego kogoś. No i teraz jak był dobry, to jeszcze dawał radę. Jak nie, no to gdzieś tam w tej paszczy lwiej kończył, nie? Albo jeszcze taka inna energia. Jak był pożyteczny, to mógł się jeszcze przydać, to palec w górę. Jak okazało się, że mocodawcy nie są zadowoleni, no to palec w dół. Tu jest coś takiego z rodzaju no łaska pańska na pstrym koniu jeździ, nie? I może tu być coś takiego, tak jakby tutaj pan Karol Nawrocki musiał jakieś obowiązki pańszczyźniane wypełniać. No, bo i to jest to wielkie wiekopomne dzieło. Bo w sumie zapytałam o takie największe dokonanie, ale zauważcie, że w tym pytaniu nie było precyzyjności, czy na plus, czy na minus ma być to dokonanie. Specjalnie, żeby się samo pokazało, co przeważy, co będzie takie najważniejsze. I to jest roztrwonienie tej prezydentury, to jest roztrwonienie czasu, to jest jakaś też naiwność tego pana sama w sobie co do niektórych spraw. Takie można odnieść wrażenie jakiejś bezsilności albo Bo tu widać takie poczucie jakby uwięzienia w tej sytuacji, ale to jest też taka energia w gruncie rzeczy dwa razy pokazana bezczynna, nie więcej, trzy razy pokazana jako bezczynność jakaś taka. Jakby łatwo było go też na coś nabrać. On nie wygląda na łatwowiernego, a jednak on się na to stanowisko kompletnie nie nadaje. Tu są duże braki, tu są energie jakichś takiego braku asertywności tej osoby, jakby nie potrafił komuś odmówić. Gdzieś tu jest coś takiego, widać zewnętrzne ograniczenia, przez które on się jakoś nie może przebić. No i jakie tu może być największe dokonanie? To ja nie mam pojęcia, bo mi to na żadne dokonanie tutaj wielkie nie wygląda. Wręcz przeciwnie bym powiedziała. No, ocena tej prezydentury, jak już ją zakończy, to poproszę o obiektywną ocenę tej prezydentury. O, jeszcze nie zaczął, nie? Ale jak zacznie i rozwinie się i zakończy w którymś momencie, to jak to będzie można ocenić? 14, 5 w odwrocie, nie? Mówiłam, kod 23, 23 to 5, kod zaprzysiężenia jest 23, czyli piątka, a tu mamy na koniec w ocenie polaryzację. Taką energię, jakby stanął gdzieś po środku, jakby próbował nikomu się nie narazić, albo jeszcze inaczej. Te takie pokłosie IPN-u, jakiś powrót do przeszłości. Nie ma jakiegoś takiego kontaktu tu i teraz. Energia bardzo chaotyczna została pokazana i bardzo powierzchowna. Powierzchowność ma to do siebie, że my tutaj nie przeprowadzamy głębokich zmian i nie mamy też zbyt głębokiego wpływu. Mamy tu taką energię ostrą, nerwową, czasem się tu można z czymś zagalopować. Z drugiej strony ten chaos czy jakaś chaotyczność pokazana została w takim wymiarze przelewanie z pustego w próżne. No to tak została oceniona ta prezydentura. Jak już dojdziemy do tego zakończenia, no to mamy taką energię odwróconej wolności, tej piątki. A to od tego w ogóle zaczęłam, diabeł zniewala, tu mamy też to zniewolenie i taką przestrzeń bardzo, bardzo chaotyczną. No to cóż można o tym powiedzieć? No przelewanie z pustego w próżne, no tak to zostało na koniec ocenione.
Czyli w jakichś takich trudnych, skrajnych sytuacjach, bo zapewne takie będą, bo już ten diabeł w odwrocie to zapowiada, jakieś skrajności. To trudno tu będzie właśnie jakąś równowagę taką, tą właściwą proporcję zachować, bo on po prostu nie będzie wiedział, co ma robić w związku z tym. Albo czegoś nie zrobi, albo ktoś za niego tak naprawdę będzie te decyzje podejmował, mu podpowiadał. Więc w jakimś sensie to jest kontynuacja tej prezydentury, która się kończy, pana Dudy. Jednak nie, bo tu jest właśnie energia, jakby nie można, jakby on się nie mógł tutaj po prostu odnaleźć w okolicznościach, w których przyjdzie mu te decyzje różne jakieś podejmować, no tak to widać. No. A to, co powiedziałam, że 23 jest ścieżką W, dlatego że to wynika z numerologii. Przeliczcie sobie 3 daty. Jest takie nagranie na tym kanale, najwyżej podlinkuję. Pierwsze to jest wybuch I światowej, to jest 23, wybuch II światowej i poczekajcie, 1 wrzesień i W na Ukrainie, nie? Jeszcze raz przeliczę. 1, 9, 1 wrzesień 1939, 1 wrzesień, 1, 9 to jest 10, 1, 11 i 9, 23 i 9, coś źle chyba pokręciłam zaraz. 1 i 9 to jest 10, czyli jedynka, redukcja. Redukcja. I teraz tak, 1 i 1 to jest 2, 2 i 9, 11 i 3, 14 i 9, 14 i 9, 14 i 9 jest 23 i to jest 5. No tak, zgadza się, tylko to jest kwestia po prostu redukowania cyfr po drodze. Ale tak coś mi świtało. No i się okazało, że dobrze myślałam, tylko nie redukowałam cyfr. Bo to można, no, się mówi, nie? Z pierwszego liczenia jest coś innego, z drugiego liczenia jest coś innego. Ale i tak do tej piątki ostatecznie po redukcji dochodzimy. Do takiej właśnie energii braku równowagi, energii zakłóceń. No więc co nam z tego wynika? Mamy dwa wielkie arkana. Zaczęło się od odwróconego diabła, skończyło się na odwróconym umiarkowaniu, czyli samo zaprzysiężenie mówi o takiej emanacji energii, jakiejś nieładu i nieporządku.
Z różnymi komplikacjami. Tutaj widać, że po prostu ten pan jakby ma takie to wyraźne, jest to przeniesienie, nie? Decyzyjne, ale też kto tak naprawdę, na kim spoczywa ten ciężar odpowiedzialności. Jakieś próby rozbicia czegoś mogą być, ale tu co najwyżej kieliszki mogą się rozbić o podłogę. Tak widać. Dlaczego? Bo nawet jakby się tu rzuciło na szale wszystkie środki, to jest to zmarnowanie tej energii, jakby zaniechanie wysiłku. Pokazany jest konflikt interesów. No widać, że on będzie w jakimś konflikcie. I to z kimś bliskim, bo tu tak wygląda, że ktoś, kto jest blisko niego, to tam będzie bardzo tak na ostrzu noża sytuacja pokazana. A w którymś momencie zrozumie to napięcie, ale coś tu takiego będzie, że no brak takiego rezultatu, nie? Nikt tutaj satysfakcji nie ma. A to dlatego właśnie, że mamy ten konflikt interesu. On i ten podpowiadacz, ten, który jest bardzo blisko w jego otoczeniu. Zresztą to nie musi chodzić o jedną osobę, to może być cały sztab ludzi oczywiście. Taka rzecz. Więc reasumując, szóstego to zaprzysiężenie, mamy kod 23, czyli 5, mamy tutaj pokazaną sprzeczność interesów, jakby on tutaj musiał działać w pewnych skrajnościach, w polaryzacjach i jednocześnie trudno mu będzie odnaleźć się i na tym stanowisku, i jednocześnie w takich właśnie jakichś ekstremalnych energiach, bo tu widać, że nadmiar szkodzi i ta prezydentura jest trudniejsza, niż on sobie myślał, bo on myślał, że jakoś to będzie trudniejsze, niż mu się wydaje. Tak to zostało ocenione. Pozdrawiam serdecznie.